Cześć, tu Ola. Witam Cię na moim kanale i trochę nie dowierzam, że to mówię, ale witam Cię na 29 dniu naszego jogowego wyzwania. Dzisiejsza praktyka to buddyjska medytacja metta bhavana. Nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych praktyk, także bardzo cieszę się, że mogę się z nią Tobą podzielić. Rozgość się, usiądź sobie wygodnie, bądź połóż się. Znajdź taką pozycję, która jest dla Ciebie komfortowa na tu i teraz. Jeśli siedzisz, zaangażuj swoje ciało, wyciągając czubek głowy do góry, ale rozluźnij przy tym barki i poczuj, że pomimo tego aktywnego siadu jesteś w stanie się rozluźnić i zrelaksować. Zacznij przenosić swoją uwagę do wnętrza i sprawdź, jak oddech przepływa przez Twoje ciało. Na razie nie musisz go zmieniać, tylko po prostu obserwuj, jak długi jest Twój oddech, jak głęboki, jak szeroki. Czy oddychasz z łatwością, czy może budzi to pewien wysiłek? Zaciekaw się swoim oddechem. I przywołaj w myślach obraz ukochanej istoty. To może być osoba, ale może być może też zwierzę. Niech to będzie ktoś, kto budzi same pozytywne emocje i wspomnienia. Ktoś, na kogo myśl robi ci się przyjemnie ciepło.
Kiedy już widzisz przed oczami tą istotę, zacznij wysyłać w jej stronę same najlepsze życzenia. Abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze była zdrowa, abyś zawsze była bezpieczna, abyś zawsze była kochana, aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był bezpieczny, abyś zawsze był kochany, aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Otocz tą istotę samymi najlepszymi, najcieplejszymi intencjami i życzeniami. I wróć do obserwacji swojego oddechu, sprawdzając, jak oddech przepływa przez okolice Twojego serca. Przywołaj w myślach teraz obraz siebie. Spójrz sobie głęboko w oczy i wyślij sobie same najczystsze życzenia. Abym zawsze miała się dobrze i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze miał się dobrze i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze była zdrowa, abym zawsze była kochana, abym zawsze była szczęśliwa, abym zawsze była spokojna, abym zawsze miała się dobrze i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze był zdrowy, abym zawsze był spokojny, abym zawsze był kochany, abym zawsze był szczęśliwy, abym zawsze miał się dobrze i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Wróć uwagą do przestrzeni Twojego serca czując jego moc i rytm, sprawdzając, jak oddech teraz przepływa przez Twoje ciało. Zobacz teraz przed oczami osobę, która w pewien sposób jest dla Ciebie obojętna, której nie znasz, ale może widujesz od czasu do czasu w sklepie albo na przystanku autobusowym. Zobacz ją, jak wygląda, w co jest ubrana i poślij w jej stronę same najlepsze życzenia. Abyś zawsze miała się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze miał się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze była zdrowa, abyś zawsze była spokojna, abyś zawsze była bezpieczna, abyś zawsze była kochana, abyś zawsze miała się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był bezpieczny, abyś zawsze był kochany, abyś zawsze był spokojny, abyś zawsze miał się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Wróć do obserwacji przestrzeni serca i oddechu. Poczuj, jakie wrażenia dochodzą do Ciebie w okolicy klatki piersiowej, jakie odczucia przepływają teraz przez to miejsce. I jeśli to dla Ciebie komfortowe, to przywołaj teraz przed oczami osobę, z którą może masz pewien problem, wobec której może czujesz niechęć, albo ta osoba skrzywdziła Cię w przeszłości. Oczywiście zrób to na tyle, na ile będzie to dla Ciebie komfortowe i bezpieczne emocjonalnie. Jeśli jesteś na to gotowa bądź gotowy, to ujrzyj tą osobę przed swoimi oczami.
I zacznij wysyłać w jej stronę same najlepsze życzenia. Abyś zawsze miała się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze była szczęśliwa, abyś zawsze była zdrowa, abyś zawsze była bezpieczna i abyś zawsze była kochana. Abyś zawsze miała się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze miał się dobrze i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był spokojny, abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był szczęśliwy i abyś zawsze był kochany. Przejdź do obserwacji przestrzeni serca. Możesz odłożyć dłonie na swoim sercu. Poczuj ciepło, siłę serca, jego niesamowitą pojemność, zdolność do wybaczania, miłości, ciepła, życzliwości, do tych wszystkich pięknych jakości, do których mamy dostęp, a o których czasem zdarza nam się zapomnieć. I delikatnie uśmiechnij się wewnętrznym uśmiechem, a może zewnętrznym, taki, który rozświetla Twoje ciało, rozświetla miejsce, w którym jesteś. Pochyl głowę przed sercem, dziękując Jemu i dziękując sobie za tą praktykę. Dziękując Jemu i dziękując sobie za tą cudowną praktykę. Niech to dobro, które dzisiaj wytworzyłaś, wytworzyłeś, idzie dalej w świat. Namaste. Widzimy się jutro na naszej ostatniej sesji w tym miesiącu. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Ściskam. Cześć.